Dzień dobry. Kierunek Gdańsk. Znowu Gdańsk. Tydzień temu był Gdańsk. Teraz jest Gdańsk. I tak samo jak w tamtym tygodniu, znów wszystko napięte. Nie będzie czasu, żeby pozwiedzać tego wspaniałego miasta. Ale to nic, jakoś damy radę. Może udam w sumie, że coś mnie boli, na spotkanie nie pójdę i wtedy będę, nie wiem, to nie najlepszy pomysł. A może? Dzisiaj z rana miałem fajną fazę, taką, o której często się mówi i nawet chyba każdy kiedyś raz przynajmniej tak coś przeżył, czyli zapomniałem nastawić budzika dzisiaj z rana. A jak nie nastawiam budzika, zazwyczaj w sobotę to śpię do 7, więc nastawiam budzik zawsze. No i dzisiaj nastawiłem, a miałem wstać o 5:20 i wstałem o 5:20. Jakoś ciało zrozumiało, że musi się obudzić. Obudziłem się i zobaczyłem, że budzik nie jest włączony i wstałem. Ciekawe, co? Ponoć ludzie potrafią się w ogóle nauczyć budzić bez budzika o dowolnej godzinie. Niesamowite. Gdańsk Oliwa! Idziemy na spotkanie z tym oto przystojnym młodzieńcem.
Oliwa zawsze sprawiedliwa.
Tak?
Tak.
Cześć, to ja. Spotkanie już zakończone. Właśnie sobie zdałem sprawę przed chwilą, że już byłem kiedyś w tym miejscu. To jest chyba Olivia Tower i kiedyś nawet robiłem prezentację na takiej grupie użytkowników. Kiedyś. A potem wnioskuję, bo właśnie jechałem z windą z kimś, kto miał na koszulce Amazon.com, więc podejrzewam, że to jest to.
Trochę incepcja. Natomiast podobnie jak w Warszawie. Nie wiem, czy to komplement, czy obelga dla jednej albo drugiej strony, ale podobnie, to jak w Warszawie. No i koledzy nie opuścili, zostałem sam, jak ten palec w Gdańsku. Gdańsk Oliwa. Tam jak jeszcze żyłem w Białymstoku, pracowałem w Białymstoku wiele, wiele lat temu, to rozważałem dwa miejsca do przeprowadzenia się. Gdańsk i Warszawę. Wygrała Warszawa. Natomiast już ta rzeczywistość nie pozwoli mi sprawdzić, czy to był dobry wybór. Może kiedyś ktoś kiedyś wymyśli takie urządzenie, które powie, a jeżeli wybrałbym Gdańsk, to gdzie byłbym teraz? Na razie takiego czegoś nie ma. Może to i dobrze. Idę sobie właśnie ulicą Poczty Gdańskiej. Kurczę, <laughs> niesamowite domki. <clears throat> Staruszki, rozburzone, rozniszczone, ale niesamowite. Just wow. Znudziło mi się na Gdańsk Oliwa, więc kupiłem sobie bilet za 4 zł i przyjechałem na Gdańsk Główny.
Zatrzymuje się tylko na stacji Gdańsk-Orunia.
Gdańsk Główny. Parę osób mnie pytało, co z aparatem, który się zepsuł i z którego już nic nie będzie, niestety. Więc odpowiedź jest prosta. W tym miesiącu jadę na tym aparacie. Następnie siadamy na początku następnego miesiąca i robimy budżet na następny miesiąc. Jeżeli się uda wygospodarować pieniądze i część pieniędzy wziąć z takiego zwanego fuck up buffer, to te pieniądze się znajdą i kupię nowy aparat. Jeżeli takiego budżetu się nie uda zorganizować, to odłożę część pieniędzy i kupię aparat dopiero w listopadzie. Więc tak, w tej chwili zostaje ten. Mimo że robi fajne ujęcia i super jest, robi genialne też zdjęcia, to niestety praca dla vlogera jest bardzo ciężka, bo po pierwsze wypluwa filmy w dziwnej formie, formacie. Po drugie nie ma obiektywu, który mogę widzieć siebie i patrzeć, czy dobrze to nagrywa. I po trzecie nie ma stabilizacji obrazu, co jest strasznie denerwujące. No właśnie. Tak więc wracam do czekania na pociąg.
Zatrzymuje się na stacjach Gdańsk-Orunia, Gdańsk.
Bardzo ciekawe. Czuję wiosnę w powietrzu. Takie jakby po roztopieniu lodu. Taki niesamowity, przyjemny, ciepły, chłodny zapach. Mam do Ciebie pytanie na zakończenie dzisiejszego odcinka. Zbliża się odcinek numer 100 i całkowicie nie mam pomysłu, co z tym odcinkiem zrobić. Niektórzy robią 100 informacji autorzy, inni zapraszają ciekawe osoby, a inne po prostu przeżywają ten dzień tak jak nigdy nic. Jestem ciekaw, co myślisz o tym odcinku numer 100. Jak możesz, to napisz, proszę, w komentarzu. I do zobaczenia jutro.